Cząsteczka wody jest płaska czy przestrzenna? Orbitalom walencyjnym atomu tlenu w cząsteczce wody przypisujemy typ hybrydyzacji sp3. I w większości z Was hybrydyzacja sp3 kojarzy się z przestrzenną budową cząsteczki, zazwyczaj kształtem tetraedrycznym. Ale nie jest to do końca prawda. Jeżeli mamy cząsteczkę, gdzie orbitalom walencyjnym atomu centralnego przypisujemy typ hybrydyzacji sp3, to możemy mieć tutaj różne geometrie, czyli kształty tej cząsteczki. Pierwszym kształtem jest właśnie kształt tetraedryczny. I taki kształt ma na przykład metan, czyli CH4. Tutaj na atomie centralnym nie ma ani jednej wolnej pary elektronowej. Ale już na przykład cząsteczka amoniaku ma budowę piramidy trygonalnej, a na atomie azotu, czyli atomie centralnym, znajduje się jedna wolna para elektronowa. Cząsteczki, które mają budowę tetraedryczną, tak jak metan, czy piramidy trygonalnej, tak jak amoniak, to tak, to są cząsteczki przestrzenne. Ale już na przykład cząsteczka wody ma budowę kątową i jest to budowa płaska. W cząsteczce wody na atomie centralnym, czyli atomie tlenu, występują dwie wolne pary elektronowe. Jakkolwiek tej cząsteczki wody nie ułożę w przestrzeni, to ona zawsze będzie miała budowę płaską, dlatego że mam trzy punkty. Mam atom centralny, czyli atom tlenu, oraz mam dwa atomy wodoru. Mając trzy punkty, nie mam szans zbudować cząsteczki przestrzennej. Możemy mieć jeszcze przykład cząsteczki, gdzie na atomie centralnym mamy aż trzy wolne pary elektronowe i wtedy taka cząsteczka, której atomowi centralnemu przypisujemy typ hybrydyzacji sp3, ma budowę liniową, no i też jest płaska. Podsumowując, aby określić typ hybrydyzacji, uwzględniamy liczbę wolnych par elektronowych na atomie centralnym. I tutaj wtedy jak najbardziej wolne pary mają wpływ, wchodzą nam one w skład liczby przestrzennej i dla hybrydyzacji typu sp3 ta liczba przestrzenna wynosi 4. Dlatego tak, cząsteczka wody ma budowę płaską i wykazuje kształt kątowy.